Diaksy! Good. Nasze pierwsze diaksy. Boom. Achievement get.
These biscuits. Hello there. We need to build a wall. What are you doing in my swamp? Wrong.
Cześć wszystkim, z tej strony Szymek, a to kolejny odcinek z Minecrafta na modach. Cóż, no jak widać, ja mam skina. Zaprojektowałem go jakieś yy, pięć godzin temu, tak, no, żeby było fajnie, żeby już nie grać na tym skinie z Minecrafta normalnego. Teraz już, już jesteśmy takim, no, profesjonalnym nerdem Minecrafta. A dzisiaj z tego powodu, że tam zginęliśmy dość dużo razy, ja jeszcze pomiędzy odcinkami próbowałem odzyskać te rzeczy i przerąbałem cały, całe dwa i pół staka metalu na zbroję, na różne wyposażenie. I to wszystko to było, to, to była nasza po prostu ostatnia, yy, to był, to był nasz ostatni zapas metalu, więc musimy ruszyć do jaskiń. To tutaj wszystko wybudowały nam minionki. Okej, zapomniałem wziąć pochodni do cave'ów. Ten skin to jest właśnie połączenie gracza i potworów. Tutaj mamy na przykład Endermana, tutaj miał wyjść zombiak, creeper i szkielet. Dopiero potem ogarnąłem, że jest jeszcze pająk, ale rąbać go. No i tak. Pomiędzy odcinkami odblokowałem sobie minionsy, mieliśmy Monster Stuffa i kazałem im kopać w dół, w dół, w dół, w dół i w dół. I napotkały na kopalnię, którą w dzisiejszym odcinku sobie zwiedzimy. Dużo ciekawych rzeczy, znowu te, zielone, te zielone coś. E, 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 e. To warto zbierać. Tylko jeden? Słabo. Eee! Come on. No i ogólnie standardowe wyposażenie, czyli metalowe narzędzia, metalowy set, materiał eksploatacyjny, wiaderko z wodą, najważniejsza rzecz, no i oczywiście pochodnie i żarcie. To się może przydać. Żelazo się na pewno przyda, bo po to tu jestem. Okej. Słyszę, że, jak, że tu jest strasznie dużo pająków, tylko kurde nie wiem gdzie. O, skrzynka. Chodź tu do mnie. Uuu. No dzień dobry. To się przyda, to się może przydać, to też się przyda, to się raczej nie przyda. Okej. Nice. Zamknąć się. Okej. Nie wiem skąd oni tam syczą, ale syczą. Nitki się na pewno przydadzą, ponieważ no jak widać te plecaki się już robi dość ciężko, a po to tu ogólnie przyszedłem po żelazo i nitki i może jeszcze po diaksy, jeżeli oczywiście będą. Bum, bum, bum. Ile mamy już tych nitek? Mało, sześć.
Żelazo. Gdzieś tutaj jest multum pająków. Patrzcie na mapę. No co to jest? Co to jest, ja się pytam. Ile pająków w jednym miejscu? Jakaś masakra. Okej. Nice. Trzeba być na baczności. Tutaj nic nie ma, dobra. Odejdźmy od tego złoża pająków. Tu nic nie ma. Tutaj też nic nie ma. Żelazo, ale na początku... Uuu. Ha, czy... Bo tutaj... Co to było? Ja tu robiłem kilka dziur, tak właśnie, żeby... Kopać, kopać, żeby się do czegoś dokopać. No i nie sądziłem, że tutaj też się dokopałem do kopalni, ale spoko, spoko, fajnie. Co to jest? Co się tak drze? Ja chcę wiedzieć. Tu nic nie ma. Co to jest? Ha, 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 brzmi trochę jak jakaś fasola. Co to jest? Ja się pytam. Creeper. Noise. Dobra. Lecimy dalej. O, tutaj już jest lawa. Jesteśmy na szesnastym poziomie, tu już mogą być diaksy. Strasznie ciemno tu jest. Pewnie może przez te shadery. Dobra. Im dalej od tych pająków, tym lepiej. Chodźcie do papy. Tu nic nie ma. Okej. Czuję, że jestem coraz bliżej pająków. Nie chcę tego. Znowu ten dziwny dźwięk. Skąd? Stamtąd? Okej. Skąd? Pokaż się. Tam coś jest. Tam jest chyba ta dziura. Eh, eh. Tego nie zbieramy, bo po co to jest? To jest taki barwnik. Nitki, nitki. Kiedyś było więcej tych nitek. Za taką pajęczynę. Z trzy maksymalnie, jak dobrze pamiętam. Hmm. Tutaj nas chyba nie było. Nie, tutaj mieliśmy być. To jest creeper! Gień. No come on. Jak wybuchniesz w wodzie, to się nic nie stanie. No właśnie, no. Uuu, tutaj jest jakiś kanion. Co to jest za ha ha ha?
Okej, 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 okej. Tutaj też jest dziura, czy to jest ta sama dziura, w której żeśmy byli? Chyba tak. Nie wiem. Tak, bo ja zatkałem wszystkie dziury oprócz tej jednej, w którą żeśmy weszli. Nic tu nie ma, tutaj znowu te zielone. Dlatego warto mieć wodę. Chodź tutaj. Nie, to się raczej, chociaż... A, niech będzie. Za to też jest dużo levela. Jaki jest stan materialny? No, czterdzieści żelaza już jest dużo. pięć uranu i trzy złota. No i troszeczkę tinu. Całkiem nieźle. Ile, ile nitek? siedemnaście. szesnaście. Nie jest źle. Dobra. Tutaj mnie jeszcze nie było. Diaksy! Good. Nasze pierwsze diaksy. Boom. Achievement get. A raczej osiągnięcie. Postęp. Dobra, tutaj nas nie było. Ktoś mnie tutaj lawy popchnie, to będzie przykro. Tu nic nie ma. Czekać. Musi być tutaj więcej. U. Też jest uran. Dobrze. Żelazo. Możliwe, że tych tam diaksów będzie więcej. Tutaj były te diaksy. Dziwne dźwięki. Gdzie są moje diaksy? Dobra, nie ma. Szkoda. Więcej złota. Złoto się może przydać. Złoto jest zwykle w grach bezużyteczne, jeżeli chodzi o przedmioty. No bo co tu dużo gadać. Złoto jest bardzo, można to powiedzieć, plastyczne. Więc jest dość średnie i łatwo je wygiąć. Przynajmniej tak mówili na wycieczce w kopalni złota. Okej. Tu może być coś ciekawego. Diaksy, diaksy, tin. Tina nie chcę. Tutaj tinu raczej. Tutaj mnie nie było, ale tutaj jest złoto. Dobrze. Dobrze. Niedobrze. Spadło. Nie, tu jest, dobra. Dawaj mnie złoto. Ugh! Dobrze.
Kolejna skrzynka. I tutaj już jest coś ciekawego. Grabież. Dwa. Nie wiem, co to jest. Tutaj jest... Też nie wiem. To się może przydać. Słyszę szkielety. Mam nadzieję, że nic mnie teraz nie trafi. Nie. Dobrze. Lecimy dalej. Teraz słuchać zombiaki. Już nie słuchać pająków. To dobrze. Creeper. E! O. Robią też szkieleta, czyli pewnie jest z tej strony. Dokładnie. Jest w pajęczynie, to dobrze. Bum. No. Bum. Fuck. Czekał na mnie. Chodź tu zombiak. Boom, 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 boom. Critical shot. Aha, i teraz jestem w pajęczynie, dobra. E! E, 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 e. Giń. Spawner, coś w tym stylu? Coraz więcej tych pajęczyn jest, a jak jest coraz więcej pajęczyn, to jesteśmy chyba bliżej spawnu. Dzień dobry. Nitki. Złoto. Uuu. Całkiem dużo tego złota. Podoba mnie się to. A wyglądało tylko na jedno, takie e. Miła niespodzianka. Kurde, nie tak. Okej. Coś jest nie tak z tym zombiakiem, ale okej. A nie, jednak jest z nim wszystko dobrze. Co się stało? On się zbagował? Nie mam czasu, żeby to sprawdzać. Tutaj coś ciekawego jest. siedemnasty poziom. Powinny być diaksy. Ile mamy diaksów? Cztery diaksy. Mało. Szukamy dalej. Diaksy, nie ma diaksów. Warto się trzymać tych tuneli. Tutaj jest to coś dziwnego. Czy tam są diaksy? Zejdź mi z drogi. Czemu tak mało? Sześć. Trzy. Sześć. Okej. Tutaj znowu to coś jest. Pochodnia. Kolejne diaksy, dobrze. Warto było schodzić na dół. Co to jest? E, oświetlmy to wszystko tutaj. Co jest grane? On, jak jest odwrócony tyłem, to mnie nie widzi? Tego w normalnym Minecrafcie nie było. Znaczy w normalnym. Starym. Uuu. Pięknie. Spływaj, synek. Fuck! Nie do końca taki był plan. To się przyda. O nie, tutaj może być lawa.
Emerald. Mamy miejsce? Nie mamy miejsca. Wywalmy to. Dobra, będziemy mieli czym handlować. Podoba mi się to. Dziwne dźwięki. Wracamy do diaksów. Skąd to jest marchewka? Z zombiaka dropła? Ciekawe. To też się może przydać. Nie wiem do końca, po co to jest, ale okej. Diaksy. Oświetlenie do diaksów. Mam nadzieję, że będzie tak, że będę tak tym... Nieważne. Mamy diaksy. Muszę być tutaj więcej diaksów. Musi być więcej diaksów. Come on. Gdzie są diaksy? Dlaczego są zawsze po cztery diaksy? Nie ma tu diaksów. Okej. Rąbać diaksy. Okej. Tam byłem. Tam też byłem, ale tam był jakiś kanion, jak dobrze pamiętam. Tak, tak! Uff. Prawie spadłem. Okej. Mam nadzieję, że mnie nic nie popchnie do lawy, bo to by było niefajne. No nic ciekawego nie ma. Słychać pająki. Znowu. To latające gówno też tutaj gdzieś jest. Widzę na minimapie. Na minimapie. Okej. Na razie jest nieźle. Jest! Latający shit. Chodź tutaj, ty kupo. Ile ty masz H P? Ale z niewiadomych przyczyn nie może do mnie podejść. To dobrze. Giń! Wait, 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 wait. Wlazłem we własną pułapkę. Ciemno, ciemno, nic nie widzę. Okej, teraz wszystko jest okej. Tam jest kolejny emerald. O nie, jesteśmy blisko pająków. To niedobrze. Okej. A! Tutaj są! Pochodnia. Fuck! Fuck! Atakować! Atakować! Fuck! Nie! Nie! Spadaj! Mm! Dobrze! Nie! Szybko! Fuck! Diaksy! Wracaj po diaksy! No dobrze, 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 dobrze. Co, coraz lepiej. Głupi shit! Spadaj! Spadaj! Nie! Nie. Aha, bo tu spawner jest, spoko. Niedobrze. No i plan jest taki, że po prostu kopiemy, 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 aż w końcu dojdziemy do samego dead pointa. Mam nadzieję, że się uda i po drodze nie będzie lawy, bo jeżeli tak, to będzie słabo.
Dobra. Czuję, że jestem coraz bliżej. Fuck! Coś mnie bliżej. Coś, co, co jest grane? Gdzie ja jestem? What the fuck? Nic nie widzę. Niedobrze. Gdzie, co jest grane? What the fuck? Mi się coś zrespiło, czy co? Halo? Ugh. Ej, come on! Mogę uciekać? Mogę uciekać, ale... No pięknie. Czy też lubisz kopać tunel, kopać tunel, tak jak ja... O fuck. Dobra. Przedmioty, idę po was. O. Teraz się udusimy. Jestem. Gdzie ja jestem? Okej. Jestem. Przedmioty są. Ale nie wszystkie. O. Gdzie jest reszta? Kurde! No nie zdążyliśmy. Szkoda. Więc to było na tyle w tym odcinku. Dzięki, że oglądaliście do końca. Widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że już lepszym. Znaczy bardziej korzystniejszym dla mnie. Trzymajcie się. Cześć!
Hey, Vsauce, Michael here.
Co to jest?
Hey, that's pretty good.
On, je, on ich tworzy. To ten dziwny czar.
Psych! That's the wrong number!
Stop right there, criminal scum!
Wrong. What are you doing in my swamp? Just do it!
All we had to do was follow the damn train, C J.
F B I, open up! Somebody touch my spaghetti!
It's time to duel! Nope.